Dzień dobry, witajcie. Tutaj Morena ze strony Ścieżka do Kety. A to jest czytanie miesięczne. Czytanie na maj 2021 roku. Czytanie będzie podzielone na znaki. Dla każdego znaku mały rozkładzik i karta rada. Jak zwykle powtarzam, weźcie z niego to, co wiecie, że jest wasze, co czujecie, że jest dla was. Resztę zostawcie. Jeśli kompletnie nic się nie zgadza, zajrzyjcie do czytania dla waszego ascendentu, dla znaku, w jakim macie ascendent, bo on czasem potrafi powiedzieć więcej niż sam znak słoneczny. Pamiętajcie oczywiście, że to wy jesteście odpowiedzialni za decyzję w waszym życiu, za podejmowanie decyzji w waszym życiu. Nie powierzajcie go w niczyje inne ręce, a już szczególnie jakiejś baby obcej z kartami z YouTube'a. Pamiętajcie. Nim przejdziemy do czytania, dziękuję wszystkim bardzo za waszą obecność na kanale. Witam też i nowych subskrybentów, bo się co iluż się ich troszeczkę pojawia. Stałych bywalców oczywiście, jak zwykle, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, komentarze, polubienia i zachęcam Was do nich gorąco. A teraz przechodzimy do czytania. Dzień dobry, baranki. Witam baranki. Zobaczmy, co przynosi dla Was miesiąc maj. Dla zodiakalnych baranków maj 2021 roku. Ogólna energia miesiąca. As buław. Czym się zająć? Na czym się skupić? Król buław. A czym się zająć jakby mniej albo zupełnie wcale? Czemu nie poświęcać uwagi, bo nie jest ona temu w tej chwili potrzebna? Bądź co wykreślić z listy rzeczy do zrobienia? Albo przesunąć na dół. Co nie jest tak, tak strasznie ważne, żeby trzeba się było nad tym specjalnie skupiać.
Królowa Pucharów. Wyzwanie na ten miesiąc. Dla zodiakalnych baranków. Wyzwanie na miesiąc maj. No i znów ta ósemka mieczy. A ja tak jej strasznie nie lubię i tak strasznie nie lubię o niej mówić. Co w wyzwaniu może pomóc? Mag. A co w wyzwaniu może przeszkodzić? Kapłanka. Baranki w związkach. Sprawy uczuciowe dla baranków w związkach. Kapłan. Dla baranków singli. Sprawy uczuciowe. Dziesiątka monet. Sprawy zawodowe i finansowe. Pieniądze, finanse, praca. Szóstka buław. Bardzo ładnie. I co przychodzi do baranków z otoczenia? Trójka buław. Pod spodem mamy wieżę. No więc tak. Coś, co wydawało się być stałym, wiecznym i nieruszalnym, padło. Coś się zmieniło. Nastąpiła wielka, totalna zmiana o 180. I teraz należy sobie z tą zmianą poradzić. A jak? Ogólna energia miesiąca. As buław. Wymyśl sposób. Wymyśl sposób i działaj. Buławy to działanie, buławy to ogień i pasja. No. I cesarz. Wasza karta. Karta barana. Zawaliło ci się coś? No trudno. Było słabe, to się zawaliło. A teraz zbieraj się i buduj. Buduj na nowo.
I tak, na czym się skupić? Tak, nadal mamy buławy, króla buław. Zarządź i działaj. Przy czym, o ile król buław skupia się głównie na działaniu, to cesarz łączy w sobie jakości wszystkich czterech króli tarotowych, tak? Czyli oprócz działania dodaje do tego jeszcze strategię króla mieczy. Dodaje do tego jeszcze namysł, rozsądek. Niemniej to, co dla Was będzie w tym miesiącu najważniejsze, to działanie. Rób coś. Drogi baranku i droga baranko. Weź i rób coś. Tak. Zostaw za sobą to, co zostawić trzeba. Zostaw za sobą to, co wiesz, że było dla Ciebie destrukcyjne. To, w czym tkwiłeś i tkwiłaś, mimo świadomości, że to nie jest to, w czym chcesz być. Działaj. Wiesz już, czego chcesz. Król buław, o tak, wie, czego chce. O ile w ósemce pucharów jedno, co wiadomo z całą pewnością, to czego się nie chce, a mianowicie tych 8 pucharów, które zostawia się za sobą, gdzie wyrusza się po ten 9. puchar, tak, to król buław już doskonale wie, czego chce. Moi drodzy, to, co Wam może przeszkodzić, to jest królowa pucharów. Czyli królowa pucharów w takim negatywnym wydźwięku jest niezwykle skupiona na sobie, na swoich emocjach, na swoich bólach i swoich cierpieniach, skoncentrowana na swoim przeżywaniu. A Wy tu się macie skupić na konkretach, na ziemi, na materii, na odbudowaniu tego, co runęło. Odbudowaniu, budowaniu siebie na nowo. I tu na dogłębną analizę swych uczuć przyjdzie czas. I na zagłębianie się w siebie przyjdzie czas, ale to teraz masz działać.
Tak. Kolejny król buław. Teraz masz działać, drogi baranku. Wasze wyzwanie na ten miesiąc. No właśnie. Mamy ósemkę mieczy, której nie lubię bardzo, jak już wspominałam, bo to jest najgorsza rzecz, najgorszy samosabotaż, jaki ludzie robią sobie sami. Sobie sami. Mamy tu panią. Pani sobie siedzi przed lustrem. I ogólnie nic jej nie jest. Ale jak widzi siebie w lustrze? Skrępowana, bezradna, atakowana. Nie jest tak naprawdę. Tak naprawdę po prostu sobie siedzi. Ale widzi siebie tak. To jest w jej głowie, to jest odbicie jej myśli. Ja jestem biedna i nie mogę zrobić ruchu. Bo wymyśliłam sobie taką całą masę problemów, że w ogóle co, tylko siedzieć i płakać mogę. I myśleć o tym, jak bardzo jestem bezradna. Lub bezradny, tak? A ty masz działać. Działać, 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 działać. Zwróćcie uwagę, działać wykraczając poza szablon, w którym dotychczas siedziałeś. Ósemka pucharów to jest porzucanie negatywnych szablonów, w których coś kulało. Zwróćcie uwagę na tego asa buław. Siatka ograniczająca myśli, ograniczająca to, co ten umysł może wytworzyć. I ogień asa buław przepala ją, uwalnia myśli, przełamuje schematy. Działaj poza schematem, działaj nieszablonowo, działaj inaczej niż zwykle, zrób coś inaczej niż zwykle. A przede wszystkim działaj. Tutaj największym wyzwaniem jest właśnie przełamanie tego poczucia, że ja nie mam ruchu, ja nie mam możliwości, ja nie jestem w stanie. Jesteś. Oczywiście, że jesteś.
Tylko musisz się zerwać. Sam się zerwać z tych sznurków, tak? To, co cię wiąże, karta diabła. To, co cię wiąże, mój drogi i moja droga, uwiązałeś się na to sam. Sam się dałeś i dałaś te sznurki zaplątać. To teraz znajdź sobie w siłę, aby te sznurki zerwać, względnie przepalić. I tak, owszem, będzie to wymagało wiele siły i wiele odwagi. I będziesz sama i sam przeciw wszystkim. Ale to, co może Ci pomóc w realizacji tego, to myśl, że to Ty jesteś odpowiedzialny i odpowiedzialna za swoje życie. Mag. Mamy tutaj kartę maga. Mag kreuje. Mag tworzy. Mag ma wolę. Mag ma możliwości, umiejętności, determinację i wytrwałość do tego, żeby tworzyć sobie świat taki, jak mu odpowiada. Tylko musisz przyjąć na siebie odpowiedzialność za to tworzenie. Jeżeli jestem w tym, co mi nie odpowiada, to podejmuję działania, aby mi odpowiadało. Tak, aby sytuację poprawić, naprawić bądź zmienić. I może nie uda mi się za pierwszym razem i dostanę po pupie. Ale to będzie, może nie osiągnę sukcesu tak o, na pstryk od razu. Ale to ja kieruję swoim życiem. To ja biorę odpowiedzialność za to, nie zwalam tego na jakieś rzeczy z zewnątrz, które mi uniemożliwiają. Nie. Znajduję wyjścia. Zamiast budować problemy, buduję rozwiązania problemów. <laughs> Karta sądu. Karta sądu, którą wolę nazywać kartą zmartwychwstania. A tu, w tej talii, wręcz kartą przyzwania. Przyzwania tego, co chcę.
Jeśli nie odpowiada Ci Twoje życie, to twórz je takim, jakie chcesz mieć. Rób coś. Teraz tak, co w tym wyzwaniu może przeszkodzić? No właśnie. Tutaj mówimy cały czas o działaniu. Tak? Tutaj mówiliśmy o tym, że to, na czym się skupiać mniej, to własne emocje. Nadmierne topienie się w swoich emocjach. I że należy trzymać się rzeczywistości, trzymać się materii, trzymać się konkretu. I na tym się skupić, na ziemi. Kapłanka za bardzo do ziemi się nie przywiązuje. Okay? Kapłanka jest taka trochę oderwana od rzeczywistości, od tych spraw ziemskich. Kapłanka tak sobie przemieszcza się tak z 20 centymetrów nad ziemią. On taka w innej nieco rzeczywistości żyje. Zwróćcie uwagę na to, żeby trzymać się konkretów, żeby oboma nogami stać na ziemi. Tak? Wykorzystajcie to, co się dzieje, aby zmieniać swój los. Tak? Byście nie musieli narzekać. Ale do tego musicie działać. I teraz tak, dla baranków w związkach. Dla baranków w związkach mamy kartę kapłana. Związki nieformalne mają szansę się sformalizować. To raz. No i ten mak. Znów. No i znów ten mak. Związki sformalizowane i stałe i trwałe. Kolejne podkreślenie. Ty jesteś odpowiedzialny za to, co się w Twoim życiu dzieje. Są okoliczności, które są przyjemniejsze, mniej przyjemne, bardziej sprzyjające, mniej sprzyjające, ale w Twoich rękach jest to, jak Ty do nich podejdziesz. Tak? Czy w ogóle do nich podejdziesz? Czy będziesz coś robił, czy tylko będziesz myślał, ojej, jakie to nieprzyjemne, czego doświadczam.
I tu jest znowu wskazanie, wręcz wskazanie palcem na działanie. Działanie, owszem, wsparte z góry tym palcem opatrzności, ale jednak 90% to są Wasze ręce, które mogą stworzyć i które mogą zburzyć, i które mogą naprawić, i które mogą zepsuć. Ale tak czy inaczej, to na Was spoczywa to, co będzie dalej. To Wy w tym momencie kształtujecie swój los. I albo będziecie go kształtować w oparciu o rzeczywistość, o to, co na ziemi, albo będziecie sobie patrzeć, wzdychać do księżyca i funkcjonować w oderwaniu od rzeczywistości. Wasz wybór. Wasz wybór, moi drodzy. Albo obieracie działanie i działacie, albo siedzicie dalej w iluzjach, w przywiązaniach i w poczuciu ja nic nie mogę. Baranki single. Baranki single tutaj bardziej będą się spełniały na łonie rodziny niż baranki single. Owszem, marzą o tym, żeby singlami przestać być. Ale tutaj wasze uczucia raczej będziecie inwestować w tych, którzy już są w tej chwili waszymi bliskimi. Wyjazdy rodzinne do rodziny, spotkania rodzinne, takie wyjazdowe. Coś takiego. Coś takiego mi się tu marzy, mi się tu kładzie. No romansów nie widać. Romansów nie widać, moi drodzy. Ci, którzy czekają na romanse, no to jeszcze nie w tym momencie. Sprawy zawodowe i finansowe. Szóstka buław. Sukces. Sukces, zwycięstwo.
Sukces, zwycięstwo, o ile będziecie przestrzegać zasad. Czyli jeżeli chcecie sukces odnieść, to tylko czystymi sposobami. Natomiast jak najbardziej możliwości są. I znów logika. Logika i fakty. Co przychodzi do Was z otoczenia? Trójka buław, która oznacza to, że przychodzi do Was, przychodzi Wasza fala, przychodzi możliwość na to, żeby zadziałać, na to, żeby ten swój los stwarzać. Świat Wam sprzyja. Świat się przed Wami otwiera i zaprasza. Tylko znów należy zmienić swoje myślenie, należy zmienić swoje postępowanie, zrobić coś inaczej niż zwykle. Przełamać to. Przyjąć odpowiedzialność za kształtowanie swojego losu. Moi drodzy, szansa jest, trzeba działać, trzeba ją wykorzystywać. Łatwo nie będzie, ale jak się uda, to będzie tylko wasze dzieło. Wiedzcie o tym. Jacy będziecie z siebie dumni. Nawet jeśli nie uda się w 100%, tylko w 95%. Rada dla baranków na maj 2021 roku. Przełamywanie barier. Patrzcie. Pan wykasza sobie drogę. Przełom jest w zasięgu ręki. Pan wykasza sobie drogę przez labirynt.
Zamiast iść utartą ścieżką, tam łatwymi ścieżkami, tam gdzie nie ma przeszkód, podejmuje wysiłek, żeby wydostać się z tego labiryntu, w którym utknął. I mimo że nie widział możliwości, tak, nie jest w stanie się wyjrzeć ponad i rozejrzeć się, w którą stronę w ogóle ma iść, bierze w swoje ręce odpowiedzialność za to, żeby się z tej sytuacji wydostać. Moi drodzy, życzę Wam dużo siły. Życzę Wam przełamywania tego, co Was więzi. Siły do przełamywania tego, co Was więzi. Życzę Wam satysfakcji z przełamania tego, co Was więziło. Życzę Wam odnajdywania tego, co Wam brakowało. Życzę Wam tworzenia sobie tak pięknych rzeczywistości, tak pięknego nowego życia, jakie tylko możecie sobie wymarzyć. Pamiętajcie, że zasługujecie na nie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.